Miasta idź, gdzieś się skitraj.
Ciekawe, czy on dalej ma 15, ten chłop.
Ma na pewno za ciebie.
Nie minęło już 15 minut.
Oni już są na defie na pewno.
Macie Nikiego?
To na defa wchodzą! Szybko, wychodźcie, wychodźcie!
Woluj tam, woluj tam, woluj tam, woluj, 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 woluj. Jest jeden, jest jeden, jest jeden, zawoluj, zawoluj, zawoluj.
Dobra, ja biegnę do was, biegnę do was.
Graj go, graj go, śmietko.
Pchaj go, pchaj go.
Tam jeden, na defa pobiegł jeden. Dobra, śpi. Chodźcie tu, podchodźcie pod wola, podchodźcie pod wola.
Podchodź, zostaw tego lota.
Woluj statek, woluj statek, woluj statek.
Czekaj, daj mi wolę, kurwa.
Zawolujcie tu, żeby nas nie zawolowali. Chodźcie, chodźcie tu na prawo, tu jeden spierdolił na pewno od nich.
Dobra, zostań.
Chodźcie.
Ej, coś próbują podchodzić, podejdź tu ktoś do mnie, żeby wolę rzucić jak coś.
Ej, o, ich jest 20 online z tej gildii, nie?
No.
Idą coś.
Czemu nie ostaniecie sobie na prawo?
To jest masówka.
Chodź, bo idą, chodź.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Ej, rzuć, rzuć! Czemu się manko?
Czekajcie, ja jestem jak coś na samiczce. Wyjdźcie do prawa, wyjdźcie do prawa.
Jest, pobijamy!
Zejdź, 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 tibia, tibia. Dobra.
No i kurwa, Odejdź paladynem!
Kto wola tu rzucił?
No do góry był.
Odejdź, góra, po, szybko.
Pusznij go, pusznij go i wola, pusznij go i wola.
Nie, tak, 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 tak.
Ładujcie go, ładujcie go, ładujcie go, ładujcie go.
Teraz! Teraz trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie.
Bić go, bić go.
Raz! Dobra.
Zabieraj ciało i wall.
Dobrze, pięknie.
Ej, ja
Wyjdźcie mano tibia, wyjdźcie mano tibia stąd, wyjdźcie stąd. Wyjdźcie stąd do góry.
Ej, ja za dwie minuty do was dobiegam, nie?
Jeszcze tego lota, panowie, kurwa.
Jak wam
Ale daję beki, rozumiesz tego lota, kurwa, bo będziemy się bili, ale on będzie leżał, o to chodzi.
Bez luk, bez luk.
Wola, trzymaj ktoś za mną wola.
Cisza, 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 cisza. Stańcie kratkę w bok, kratkę w prawo stańcie, kratkę w prawo.
Kratkę w prawo, kurwa.
Wyjdź, bo
Dobra, i stój tak, stój tak. Jak podchodzi Rej, ja go puszuję do góry.
Ty wola rzuć, ja powiedz mi, kiedy ja
Ej, Ej, może będziemy trzymać go, tego Reja. Jak on wejdzie na kratkę w górę, to dostanie bułę.
Manasy tam leżą jak coś, nie? Na prawo.
Dobra, pierdol te manasy.
Patrz, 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 patrz.
Nie podchodź, stójcie tak.
Nie podchodź na razie, stój.
Ja puszuję Golden Boya, puszuję Golden Boya na Wola.
Ja spamuję Wola.
Ja wola trzymam.
Trzymaj Wola na Golden Boy.
Trasza zbieraj z niego.
Oni nie traszują, chłopie.
Puszuję Golden Boya do góry.
Leci, leci, kurwo, lecisz na tym koniu, czaisz? Leć!
Dobra, podbijaj. Ajajaj!
Garnek, dlatego dwa garki powinniśmy mieć. Ale mamy jednego wola tego.
No, podejdź normalnie, macie go.
Wolę tam na daleko mu rzuć. Za tego. Pchniesz go do góry, teraz szybszy wall masz.
Nie, nie, pa, idź sami.
Postaram się, postaram się.
Pchaj go, pchaj go.
Samiczka idź w lewo i go pchaj.
A, daszuj lewo, przecież on ci nie przedaszuje chyba, nie?
Nie,
Mam! Aj, kurwa!
Jeszcze raz, jeszcze raz. Muszę zebrać.
Ej, Adrian, musisz podejść teraz na lewo. Ja jeszcze raz spróbuję Wola tu poprawić.
Podejdźcie.
Jeszcze raz spróbuję Wola tu poprawić.
Daszuj lewo samiczką, oni cię nie zabiją chyba. Co masz na lewo?
Za ile on znika gdzieś? Za 7? 5?
No już, spamuj.
Nie, nie podchodź!
No, dobrze, dobrze!
Ej, kurwa, na prawo!
Wall, zawoluj tu, zawoluj tu, zawoluj, zawoluj, zawoluj.
Muszę odejść, muszę odejść!
Zawoluj mnie.
Pisz, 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 pisz.
Dobrze.
Pisz.
Bij go, bij go do końca.
Dawajcie, raz.
Licz go, licz go.
Na trzy, stop, stop, na clean, clean.
Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz.
No kurwa, bo go uchają.
Raz, dwa, trzy.
Pcham go. Nie będą odejdź,
Bij go.
Podejdź!
Wulgar do celu, bo go uchają.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, emole, emole.
Dobra, dobiegam do was już, biegnę.
Dobra, teraz licz,
Teraz, teraz.
Na trzy go, ej, perfekt, na trzy.
licz.
Raz, dwa, trzy. Trzymaj go, kurwę.
S.
Dobra. Puszuję Reję teraz do góry.
Fraga ma.
Garnki miał, bierz garnki.
Te garki, garki, garki za tego knajta.
Garnki miał.
Za paladyna trzeba rzucić.
Czemu ty mordchury bijesz forfan? Ja ci zajebię po tej akcji.
Sorry.
Ej, podejdź,
<laughs>
Macie Eringa?
odejdź, odejdź.
Bo mi się kończy.
Nie rzucaj tego garka tutaj, tutaj ma stać, o.
A jak samiczkę pusznął? Dobra, zajebisty garnek, weź kurwa.
Dobra, idźcie w prawo, idźcie w prawo, idźcie w prawo, idźcie w
Dobra.
Ta, idź prawo, idź prawo, idź prawo, idź prawo.
prawo.
My knajta nie mamy, ale dym.
No, idźcie, idźcie, ta samiczka będzie jako knajt.
Do prawa, do prawa, do prawa, do prawa, do prawa.
Chodźcie, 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 chodźcie.
No idź Adrian, idź Adrian, kurwa mać, no!
Stójcie, bo będzie lipa, jak będziecie tak stali.
Podejdź tutaj. Czemu wy tak daleko stoicie?
Dobra, i teraz ja trzymam Ola.
Trzymaj Wola, trzymaj Wola jak wejdzie.
Odejdź, odejdź, odejdź samiczką, odejdź.
Daj mi tu Wola, rzuć Wola pode mnie, rzuć Wola pod Paladyna. Pode mnie rzuć Wola.
Już nasz knajt biegnie.
Bij go, pchaj go, pchaj go jak coś, dobra?
Dobra, teraz ja bym zrobił tak. Szybkie podejście i wypierdalam Paladyna pierwszego. Na bułę.
No to ja padam od razu wtedy.
Ta, podbiegamy, podbiegamy, podbiegamy. Masz.
Nie, bo nas wy...
Nie wypierdolą nas, no trzeba ofensywę zrobić w nich.
No dawaj, podejdź, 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 szybko.
Puszuję palka do góry, puszuję palka.
Pchaj, no pchaj!
Cofaj, cofaj, cofaj to, cofaj to, kurwa mać.
Proszę.
Czemu ty? Dajcie mu kurwa dezintegracji.
Ej, ale panowie, czemu wy nie podbiegacie?
Cicho.
Wy takie luki robicie, patrzcie te wole.
Ej, dajcie mu...
Co?
Dobra, wyjdź stamtąd, Liderus wyjdź,
Czemu te wole tu stoją, kurwa?
Cicho.
wyjdźcie do tyłu, wyjdźcie do tyłu, wyjdźcie do tyłu. Weź tego noba Liderus stamtąd.
Patrz, rzucam ci te, rzucam ci destroje, nie? Odejdź, te.
Masz teraz.
A ten żółwik od nas jest, czy co?
Masz ten na tym paladynie?
Stójcie.
Słuchaj.
Weź tego noba Liderus stąd.
Podejdź, Szymanko.
Liderus, weź tego noba stąd. Czekajcie, czekajcie, stójcie tak jak stoicie, stójcie.
Nie róbcie luk i odchodźcie szybko.
Słuchaj, słuchaj, rzucam ci Desintegrate'a, rzucam ci pod ciebie na tego paladyna Desintegrate'a po wolu, bierzesz,
Nie, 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 ja na pomylony, na Castorami jestem teraz.
Dobra, podbiję, podbiję.
Podbijać, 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 podbijać.
Wbijaj!
Nie róbcie luk.
No i teraz.
Licz!
Raz, dwa, trzy.
No Adrian, zrób skosa!
Pi.
Już do prawej.
No idź.
Dobra, cofnij, cofnij, cofka, cofka, szybko, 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 szybko.
Towerka cofa, cofka.
A jestem na plecach u nich, nie?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze w tył.
No stara wola ich rzucił.
Dobra, stójcie, stop, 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 stop.
Pietrek, puszuj ich tam jakoś, Pietrek, puszuj ich tam jakoś.
Kurwa, nie...
Te backpacki tu leżą z manasami, jebać to niech to leży.
Ta, zostaw je, zostaw je,
Ej, nie róbcie luk, podchodźcie, bo Wola
Wyjebane.
Słuchaj,
Podejdźcie tu
dostanie zaraz,
słuchaj,
do mnie, zamknąć
kurwy wy.
słuchaj teraz, słuchaj, słuchaj, pomylony, rzucam ci Desintegrate'a teraz pod ciebie.
te mordy wszyscy.
Na paladyna, bierz, bierz, bierz.
Patrz. Czekaj, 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 czekajcie, czekajcie.
Teraz nie rzucę. Musisz Desintegrate'a wziąć, stary.
Teraz reje wypuszuj.
Próbuj tam wola rzucić. Czekaj, albo my zaraz fragów nie będziemy. Odejdź z tym paladynem. Podejdźcie mu jedną. Tak, o i tak stójcie, i tak stójcie.
Dobra, co robimy?
I tak stój.
Stoimy, czekajcie. Zaznaczcie tego, gaciorka.
Ty czemu ty...
Zaznaczcie gaciorka. Podejdź tutaj, Frost Dragon. Uno, podejdź do przodu.
No kurwy, bo luki są jebane i wole mamy, rozumiecie?
Zaznaczajcie teraz tego. Gotujecek zaznaczcie, gotujecek.
Kurwo, podejdź tym Uno.
Reja, zaznacz Reja z SD. Reja z SD. Nie, dobra, stop. Gotujecek, gotujecek, gotujecek. Gotujecek z SD.
Palmort chóry, tym MF-em chóry.
Gotujecek z SD zaznacz.
Nie.
Nie trafiam.
Ej, ich jest tu coraz więcej, słyszycie?
Bijcie, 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 bijcie. Gotujecek z SD, gotujecek.
No zbij mu się, Wulfgar. Nie, czekaj. Adrian, odejdź i Frost, ale to nie będzie się bić.
Dobra, banan Chiquita, banan Chiquita zaznacz z SD, banan Chiquita.
O tak, tak. Rucen, ty będziesz tu stał, ja będę mu jak chodził.
Trzymaj!
Podejdź tu, co ty robisz, dałnie?
Przecież patrz, o co ci chodzi.
Rzucę szef, podejdź do góry, podejdź do góry, dobrze, podejdź tam.
No tak, a tutaj igrzyska wejdzie jak coś, będzie chciał cofnąć, rozumiesz?
Na ukos, tak?
Gotujecek, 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 gotujecek zaznacz. Gotujecek spada, gotujecek.
Tak?
Rucen, idź do góry, Rucen, idź do góry na maksa i trzymaj gotuj, i trzymajcie gotuje, trzymajcie gotuje, wejdzie pizda w niego, patrz, co się dzieje z nim.
I do góry, i z góry go... Tak.
Patrz, trzymaj go.
Ja bana wbiję zaraz.
Rucen, bij go. Tu umbana kupisz, bij go, kurwa.
Ej, czekaj, jesteś tym paladynem tam z tyłu, nie da rady
Dawaj, trzymaj, uciekają, boją się.
Sorry.
Trzymaj gotuj.
Kto mnie bije?
Sorry.
Trzymaj gotuj, patrz, trzymasz go, trzymasz go, trzymasz go. Rzuć tam, ej, rzućcie tam kurwa tego, jak to?
Słyszę! Cześć!
Garnek rzuć tam.
Dwa garki są. Albo tym paladynem jakoś tam podejść.
Ty, Kaniel, bijemy tego RS-a?
Trud madafaka?
No.
Nasi z tyłu są jeszcze, nasi z tyłu
Nie, nie,
Ale,
są.
nie, nie.
kurwa, ale ja się nie mogę się, nie da się tam wejść.
Zaznacz gotujecek, zaznaczcie gotujecek, czekajcie, gotujecek zaznacz teraz, gotujecek.
Patrz,
Dobra, tego pierwszego z przodu,
Tak, trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go.
Bij, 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 gotuj, gotuj, gotuj.
tego palka, stop, stop, Gacek. Stop, tego palka zaznacz z SD. Trzymajcie tego palka.
Czemu ty nie chcesz magów bić?
Podejdź tutaj na lukę ten...
To jest 50. druid, czaisz?
Tak.
Ta luka ma być wolna, bo trzeba dla igrzyska się cofnąć, jak coś.
Emola rzuć, emola rzuć, bo mnie...
Wy od góry
A dobra.
Ej, ten Piotrek Kogucik jest od nas?
stójcie, on mi powie, ja cofnę.
Tak.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Zaznacz tego marihuanę, czy jak on tam ma. Trzymajcie tego marihuanę.
Kurwa, nie da się do was przejść, kurwa, w
Wol, wol,
Trzymajcie tego marihuanę z
żaden sposób.
wol za niego, wol, wol.
SD. Cicho, ja mówię. Zaznacz go z SD, zaznacz go z SD, tego pierwszego. Trzymajcie.
Kiedy mamy...
Padam, padam, padam!
Trzymajcie z SD, trzymajcie z SD, trzymajcie. Dobra. Liderus, liderus, Sławka.
Nie.
Daj PD,
Dzięki
Ej, czemu ty bijesz
Zamień się,
za ucho.
paladynów? Czemu?
Wulfgar, patrz. Adrian, ty kurwo, odejdź stąd. Ty wchodzisz z kos, a ty Wulfgar na niego wtedy, na igrzyska wchodzisz. Żebyście się zamieniali, bo on nie ma many.
Podejdźcie, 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 podejdźcie. Gotujecek, gotujecek trzymaj, gotujecek trzymaj.
Sorry, sorry. Wola, wola trzymaj też i wola trzymaj się.
Trzymajcie wolę na marihuanę. Dobra, cofka do tyłu, cofka do tyłu. Dobra,
Dobra.
Cofka, cofnij, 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 cofnij tu, no kurwa!
palek, palek, liczę palka. Cofnij kratkę, cofnij kratkę. Dobra, liczę palka.
Dobra.
Raz, dwa, 3. Śpi.
Dobra, elo, trzeci raz.
Dobra, lot do tyłu, lot do tyłu.
Ej, panowie, puszczajcie mnie, 40 manasów mam.
Stójcie.
Dajcie z ja mam, kurwa.
Zwastowali mnie jak psa.
Tu są manasy, już ci rzucam.
Daj niech on się wyzbiera, dajcie mu te manasy, kurwa. Ej, no chodźcie, tu są luki, co wy kurwy
Podejdźcie tu do przodu, dauny.
Nie mam
robicie?
Podejdźcie za mnie!
Tu.
kurwa, nie mam supli, to jak mam, kurwa, bicie?
Tu są, gdzie ci rzucać, gdzie ty?
Dobra. Ej,
Pode mnie, pode mnie.
Dobra,
RS-a, trzymajcie po wolu.
Łap.
tego RS-a, tego RS-a, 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 tego RS-a,
Po wolu.
Może
RS-a,
Po wolu,
być.
RS-a, RS-a.
po wolu, po wolu, po wolu. No i co wy kurwy robicie,
Aż tam manasy w
Ej,
Co wy robicie?
jebane?
tym szarym jest.
Co wy robicie? Co wy robicie, kurwa?
Kastrama. Ej, patrz, jakbyście wyszli w prawo, to oni będą jednokratkowym, rzucasz wola i masz ich więcej, rozumiesz?
Podejdźcie na tego wola, podejdźcie na tę wolę.
No właśnie, chodź tu, chodźcie dalej.
Podejdźcie na tę wolę, bo zaraz się nie będę odzywał nic.
Ja pierdolę, ale
Podejdźcie na tę wolę.
Chodź dalej na prawo, bo mamy chuj.
chujową pozycję tu masz, kurwa.
Podejdźcie na prawo, trzymaj tego RS-a. Trzymaj tego RS-a teraz.
Trzymaj teraz, ja tego garka, ja gardek rzucam w tego wola.
RS-a trzymajcie. Trzymajcie RS-a, RS-a trzymaj, RS-a trzymaj.
Trzymajcie, trzymaj, trzymaj, ja gardek puszuję.
Mów, Kacperek, nie będziesz miał many.
Trzymaj RS-a, trzymaj RS-a, trzymaj RS-a, trzymaj RS-a.
Ej.
Śpi, essa.
Wall tam, wall, wall, wall na niego, wall na niego. Dobrze.
Ej,
Jest, Brzoza,
Słyszysz?
Kacperek, daj mi wejść.
gardek.
Ty, dobra, i oni się cofają.
Daj mi wejść, Kacperek.
ej, mordo, mogę coś powiedzieć?
Macie kulę, dajcie kulę pod Rucena.
Mogę coś powiedzieć?
O tak stać?
No mów.
Tak stać?
Mordo, mogę coś powiedzieć?
Pomylony.
Mogę coś powiedzieć?
Mów, dobra, Reja, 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 podejdźcie teraz, podejdźcie, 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 podejdźcie na wola szybko.
Podchodź i Reja na trzy.
Licz frajera.
Dobra.
A.
To on się tu traszuje, widzisz to?
Takie coś jak jest Desintegrate, kurwa.
Mów coś, mów coś chciałeś powiedzieć, co chcesz powiedzieć?
Ej. SD pode mnie.
Dobra, teraz to już nic. Kurwa, po prostu.
Dajcie kulę na Rucena.
SD pode mnie.
Pozbierajcie, kurwa, blank runy z tych typów podpadały, macie, róbcie.
Ale podejdźcie tu na te, podejdźcie na te wolne kratki, bo nas połolują zaraz.
Wyrzucaj im to, wyrzucaj im to do tego.
Zaraz padniecie, będziecie płakać, że padliście.
Masz SD, daj te blank runy.
Trzymajcie górecek, górecek, tamtego górecek, górecek połoluj.
Gotuję kraka, gotuję kraka, gotuję kraka,
Słuchajcie.
Górecek.
gotuję kraka, gotuję kraka, patrz, siada, elo.
Dobrze.
Mordo, mogę pogadać?
Ej, jak coś, to my dwa wale i zamykamy wszystkich, nie?
Mordo.
Ej, panowie!
Mordo, mogę pogadać?
Ej!
Mordo, mogę pogadać?
5 fragów mam. 5 fragów mam.
Ja też.
Ja też mam 5 fragów.
Wszyscy na bana lecą, kurwa.
Wychodzą, wychodzą.
Wychodzą, wychodzą, ale nie wyjdą, bo pomylony tu stoi, kurwa.
Ale to niech, ej, wyjdźcie tam, wyjdźcie tam i nasi dobiegną, knajty nasze, kurwa, i gnoimy bardziej.
No pcharem. Zawoluj, zawoluj, zawoluj tu teraz, zawoluj teraz. Zawoluj.
Ej, ej, ej.
Dobra.
Nasi dobiegają, tak?
Boją się, boją się.
Nie mogłem podchodzić, nie mogłem podchodzić, za mało ma.
Tak, nasi biegną.
Zawoluj tu ktoś, zawoluj tu ktoś, jak ktoś tak patrzy.
Ej, chodźcie, podejdźcie, podejdźcie pode mnie!
Jak stoisz, Kaniel, na kładce, zawoluj to, ty kurwo.
Rucen, dawaj! Rucen, Rucen, dawaj tutaj za mną! Dawaj, dawajcie za mną!
Ale nie mamy jak zawalować, czy oni se stoją kratkę w kratkę.
Zawoluj tu, ja stoję tu no pcharem. Boże święty, kurwa, coś ty zrobił.
Pietrek, chodź do nas, Pietrek, puszuj i chodź do nas, Pietruś, chodź. Jak będziemy mieli knajtę, to jesteśmy nie do zabicia tu.
Spróbuj pomylony ich nie puścić, spróbuj nie puścić ich.
No to właśnie, daj firebombę albo coś, daj duola jednego, Kanielek. Halo, Kanielek. Dobra, trapek jest, trapek jest.
Patrz, patrz, patrz! Trapek jest, podbijamy pod niego, naukos, wszystko. Spamujcie, spamujcie choty.
Wall Pietrek na twoje miejsce, wall na pieska, wall na pieska, wall na pieska, wall na pieska, wall na pieska.
Ten trapek. Dobra, ten trapek też pada, elo. Przecież to jest, kurwa, co to jest za team?
Czemu tam nikt nie podszedł, kurwa?
Ej, ja cię będę uchał.
Zawoluj tu, zawoluj z tyłu, zawoluj z tyłu, zawoluj. Dobrze.
Zawolowałem, zawolowałem.
Dobrze, rozpierdoleni są teraz wszyscy tam. Podchodźcie tam, na tyłek.
A!
Bana!
Truskawka, elo.
Bana wbiłem.
Chodź tam, wchodź z kosem.